Jesienna aura wciąż sprzyja biegom i spacerom. Mieszkańcy Wielbarka i okolic wiedzą o tym bardzo dobrze i chętnie korzystają z okolicznych lasów i terenów zielonych. A co kiedy biegając można pomóc małemu chłopcu w powrocie do zdrowia? Wtedy bite są rekordy frekwencji podczas Wielbarskiego Biegu Leśnego.
Robimy takie akcje, bo chętnie pomagamy, bo jesteśmy w tej, z tej społeczności.
Dzisiaj syn pobiegł pierwszy raz dla Olusia, chcieliśmy się sprawdzić. Poszło naprawdę fajnie, także myślę, że w przyszłości będziemy to powtarzać.
W biegu wzięli udział nie tylko mieszkańcy Wielbarka i najbliższych okolic, ale również osoby z innych części województwa warmińsko-mazurskiego, a nawet województwa mazowieckiego.
Skończyły nam się limity tutaj biegowe, także cieszymy się z tej frekwencji z tego względu, że całość opłat startowych jest przekazywana na rzecz zbiórki na Olusia Jabłonowskiego, a do tego będą licytacje. Im więcej ludzi na licytacjach, tym większą kwotę uzbieramy z tego i to też wszystko idzie na, na ten szczytny cel.
Od wielu lat w okolicach Wielbarka organizowany był bieg leśnika. Przez ostatnie dwa lata impreza ta odbyła się pod nazwą Wielbarski Bieg Leśny.
Od ubiegłego roku my jako Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Wielbarskiej zaczęliśmy organizować to jako Wielbarski Bieg Leśny. Przyjęliśmy organizację od nadleśnictwa naszego Wielbark i stąd to wszystko się wzięło, że zmieniliśmy lokalizację, zmieniliśmy trochę formułę i od tego czasu biegamy i pomagamy.
Wielbarski Bieg Leśny jest wspólnym dziełem takich instytucji jak między innymi Stowarzyszenie Miłośników Ziemi Wielbarskiej, Nadleśnictwo Wielbark, O S P Wielbark i Caritas.
Jesteśmy strażakami ochotnikami, którzy mają w swojej jakby strukturze statutowej i, i, i przede wszystkim w samej organizacji, że, że zawsze pomagamy. Oprócz tego, że gasimy pożary, udzielamy pomocy w wypadkach, to jeżeli nie ma takich zdarzeń, to jesteśmy gotowi do tego, żeby pomóc chociażby w takich akcjach charytatywnych.
W wydarzeniu mógł wziąć udział każdy, niezależnie od wieku. Na linii startu stanęły nawet dzieci z grup przedszkolnych, które mogły spróbować swoich sił w biegu na pięćdziesiąt metrów. Starsze dzieci pobiegły na dystansach trzystu, sześciuset i dziewięciuset metrów. Dorośli mieli do wyboru dwie trasy, pięcio- i dziesięciokilometrową.
Trasa pięciokilometrowa bardzo malownicza, między jeziorami, po wzgórzach morenowych, dużo przygód, dużo fajnych widoków. To jest coś zupełnie innego niż bieganie po asfalcie. Cały czas czuję się prawdziwy, prawdziwe podłoże pod stopami, powietrze leśne, cień drzew, jest super.
Środki zebrane podczas licytacji, a także w ramach opłat wpisowych za udział w Wielbarskim Biegu Leśnym zostaną przeznaczone na operację małego Olusia Jabłonowskiego. Chłopiec zmaga się z wrodzoną wadą serca, znaną jako anomalia Ebsteina. Szansą na normalne życie pięciomiesięcznego Olusia jest operacja serca w Pittsburghu. Całkowity koszt zabiegu, transportu i pobytu w Stanach Zjednoczonych to milion złotych.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.